Zaraz wraca. Przez wiele, wiele lat w zasadzie różne były tradycje tego kina. Było bardzo dużo, było bardzo mało widzów, ale zawsze niektórzy widzowie byli ciągle ci sami. I w ten sposób się zżyliśmy. Pomysłodawcami w zasadzie przyszły do mnie panie, pani Aneta Ligner i pani Mariola Tomasiak z taką propozycją, żeby zrobić wtedy kino dla kobiet. Szybko dogadaliśmy temat i postanowiliśmy, że w jeden czwartek miesiąca będzie kino dla kobiet. I przez te jedenaście lat widzicie, że jednak utrzymało się kino. Widzowie na początku same panie, później również panowie zaczęli się pojawiać. No i kino dotrwało do dnia dzisiejszego i to jest mój seans pożegnalny z Sochaczewem i z kinem Mazowsze. Proszę Państwa, czterdzieści lat, które tutaj spędziłem w kinach sochaczewskich, bo to nie jest jedyne kino, a dwadzieścia siedem lat w kinie Mazowsze, zawsze będę wspominał z pewną nostalgią, bo to były fajne czasy. Kino było i u, z bardzo dużej widowni, i u mizernej widowni. No to były i filmy słabe, i filmów nie było, i różne czasy, pomijając ostatnią pandemię. Także bardzo mi miło z tej okazji powitać na sali władze miasta Sochaczewa, pana burmistrza Janiaka. Witam, witam również przedstawiciela starostwa, pana Osi... O, zapomniałem, widzicie nazwisko. O, no, oczywiście, no tyle lat się znamy, ale wyleciało mi to, trudno się mówi. E, proszę Państwa, e, no ja jestem zawsze ten jeden, który był, e, że tak powiem, na czubku, ale byli również pracownicy. Dziękuję pani kasjerce i was obsługiwała e, również w bufecie, panią Bogusię, która no, mówi, że chyba będzie jej się nudziło z kinem, może będzie przychodziła odwiedzić kino. Proszę bardzo. Dziękuję również długoletniemu kinooperatorowi, który, który no, spędził tutaj lat kilkanaście, między innymi opanował tą cyfrę, dzięki której to kino odżyło i kino y, oczywiście wyświetla filmy dla was. Myślę, że będzie dalej wyświetlało. To jest upominek dla Pawła Sobczaka.
E, proszę Państwa, ja sam jeden w zasadzie to bym nie dał w tamtych latach, czyli w latach dziewięćdziesiątych czasu. Chciałem podziękować mojej rodzinie, mojej żonie Alicji, mojej córce jednej i drugiej Izabeli, Mai, gdzieś tu siedzi, mojemu synowi Tomkowi, bo wtedy robiło się wszystko ręcznie. Każdy plakat trzeba było opisać, napisać i powiesić na słupach sochaczewskich. A tych słupów było trzydzieści siedem. Jak przestałem pięć lat temu wieszać plakaty, to panie, które mieszkają koło dworca, mówią, nie chodzą do kina, bo nie wiedzą, co jest grane. Taka jest prawda, ale wszedł czas elektroniczny, dostajecie es em esy i w ten prosty sposób troszeczkę się odsunąłem od tego wieszania, a wieszałem plakaty przez no te dwadzieścia kilka lat. E, proszę Państwa, <laughs> e, trzynasty to jest taki dla mnie dzień szczęśliwy. E, trzynastego zamykam kino, może to jest nieszczęśliwe dla kina, a może będzie szczęśliwe. Po trzynastką mieszkałem w blokach, a miałem do wyboru inne, wybrałem trzynastkę. I trzynastego czerwca roku N N N tego wysz-, ożeniłem się. Gdzie jest moja małżonka? Moja małżonka oczywiście wytrzymała ze mną czterdzieści, e, chyba trzy lata. I akurat to było trzynastego czerwca. Dziękuję. Także widzicie, wszystko jednak na trzynastkę robić, a czasami jeszcze jakiś piątek, to jest w ogóle bombowo. Proszę Państwa, to by było w tej takiej oficjalnej części. Myślę, że do Sochaczewa jeszcze nie raz przyjadę i odwiedzę to kino, zobaczę, jakie tutaj filmy są, bo z tego, co się dowiedziałem od pana burmistrza, przejdzie w godne ręce i Chodaków nie straci kina. Chodaków będzie miał kino. Co prawda wyświetlałem tutaj film, obejrzycie go również taką zajawkę. Film jest o kinach sochaczewskich, w których w zasadzie brałem udział, a ich było sześć, e, razem z tym kinem. E, I wrzuciłem to na Facebooka, bo chciałem podnieść atmosferę. No pan burmistrz zaraz oczywiście temat podjął, bo mieszkańcy zaczęli robić wpisy takie czy inne. Pan burmistrz mówi, nie zamykamy kino, kino będzie. To było specjalnie zrobione, żeby pan burmistrz nie zapomniał, że jest kino.
Tak to by było. Dobra, moja córka tutaj się dopomina mikrofon. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. A propos tego, co tata wspominał, a propos tego, jak to kino powstawało, jak wieszaliśmy plakaty, jak to się wszystko zaczęło. Nie umiem mówić przez mikrofon, także pewno <laughs> będzie nieciekawie. Tato, chcielibyśmy Ci podziękować za to, jak nas wychowałeś, jak nauczyłeś nas pracy, jak zaczynaliśmy razem z Tobą tutaj, ja w kasie, Tomek w kabinie, wieszaliśmy te plakaty. To wszystko nauczyło nas tego, co potrafimy dzisiaj i doprowadziło nas do miejsca, w którym jesteśmy teraz. Także bardzo Ci dziękujemy. A tutaj masz od nas takiego, no niby Oscar jest zastrzeżony, także jest to taki prawie Oscar. <laughs> Możesz pokazać.
No, Zbigniew Magdziarz najlepszy z najlepszych. E, ale powiem Państwu, to zresztą było na Facebooku, że chyba dwa lata temu zostałem zło-, dostałem złoty honorowy bilet za osiągnięcia w kulturze kinowej polskiej. Także zostałem doceniony przez środowisko kinowe. No kochani, czterdzieści lat to się jednak nazbiera i człowieka znają wszyscy. Zna się wielu ludzi i bardzo mile będę wspominał Sochaczew i Chodaków przede wszystkim, i Kino Mazowsze. I tych widzów, którzy tutaj od lat przychodzili, których pamiętam, bo to jest naprawdę bardzo przyjemne. I kasjerkę, oczywiście. <laughs> Kasjerka zawsze była miła, jak napisali na Facebooku, bardzo było przyjemnie i miło. Także mnie również jest miło. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos, bo zaczniemy jeszcze losowanie nagród, to się zejdzie i tak dalej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, aż się wzruszyłam. No słuchajcie, nawet mnie tu dzisiaj miało nie być. Dowiedziałam się, że jest seans, że ostatnie kino. Bardzo jestem emocjonalna, przepraszam, ale ogólnie to bardzo chciałam podziękować. Chciałam podziękować za to, że po prostu to kino tyle lat miało serce. Że tutaj ludzie, którzy przychodzili, przychodzili tak naprawdę dla tej atmosfery, dla tego kina. Nie dla wygodnych foteli, nie dla seansu. No na pewno tylko dla pana po prostu, dlatego, że to kino miało serce, to, to była historia, to było coś pięknego.
Więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję w moim imieniu, w imieniu wszystkich sponsorów, a byłam jednym z takich długowiecznych, tak, chyba ostatnia zostałam i jeszcze bym trwała, no ale jak już jest taka sytuacja, to nie głupio mi teraz będzie odejść. Tutaj coś na wyjazd. <laughs> Na rozluźnienie. I nie wiem, ktoś jeszcze chce coś powiedzieć, podziękować panu Zbyszkowi, to zapraszam. Ja również chciałam serdecznie podziękować za współpracę wieloletnią. Wszystkiego dobrego panu Zbyszku.
Bardzo proszę, pan burmistrz.
Szanowny Panie Zbigniewie, szanowni pracownicy Kina Mazowsze, drodzy Państwo. No nie ukrywam, że dał mi duże wyzwanie pan Zbyszek. Młody burmistrz lubił wyzwania. Spotkaliśmy się też, przyjąłem tą informację z ogromnym smutkiem, bo odwiedzałem to kino od Kajtka, począwszy od wycieczek szkolnych. Porozmawialiśmy. Muszę powiedzieć, że pan Zbyszek zawsze był w porządku i do końca, nawet podczas tej rozmowy, zachował się w porządku. I nie ukrywam to, że Chodaków musi mieć kino, więc zrobiłem wszystko i to kino dalej tutaj będzie. Jeszcze o szczegółach będziemy informowali. Natomiast chciałbym też, żeby niektóre rzeczy, o czym też negocjuję z, z firmami, pozostały, które prowadził pan Zbyszek. Chciałbym uszanować te wiele lat, które tutaj były i oddać w ten sposób honor panu Zbyszkowi. Pozwolę sobie też odczytać list, który do pana skierowałem. Szanowny pan Zbigniew Magdziarz, Mazowiecka Sieć Kin, Kino Mazowsze w Sochaczewie. W tym szczególnym dniu, gdy Kino Mazowsze w Sochaczewie zaprosiło widzów na ostatni seans filmowy, pragnę podziękować za niemal trzy dekady współpracy z naszym samorządem. Prowadzone przez pana kino rozpoczęło działalność dwadzieścia siedem lat temu. Było spadkobiercą pięknych tradycji wywodzących się z lat pięćdziesiątych minionego stulecia, gdy chodakowskie zakłady włókien chemicznych Chemitex zbudowały dla swych pracowników nowoczesny Kinoteatr Mazowsze. To tysiące seansów, pięknych wspomnień, wzruszeń, przygód i podróży odbytych przez widzów wraz z bohaterami wyświetlanych filmów. W imieniu mieszkańców dziękuję za współorganizację kilku edycji Sochaczewskiego Festiwalu Filmowego, w ramach którego mogliśmy osobiście spotkać się z mistrzami rodzimej kinematografii, reżyserami, aktorami i scenarzystami, między innymi Andrzejem Wajdą, Krzysztofem Zanussim, Kazimierzem Kutzem, Jerzym Hoffmanem, Ewą Ziętek, Sylwestrem Maciejewskim czy Ryszardem Zatorskim. Dziękuję za wspieranie naszego samorządu w realizacji kina plenerowego organizowanego w ramach Sochaczewskiego Budżetu Obywatelskiego. Stałe inwestowanie w sprzęt oraz starania, by repertuar kina zawsze był ciekawy i odpowiadał oczekiwaniom widzów.
Dziękuję też za każdą inicjatywę promującą kino, w tym projekt Kino dla Kobiet, czy przyznanie znaczących rabatów posiadaczom Sochaczewskiej Karty Mieszkańca. Przez niemal cztery dekady skutecznie rozbudzał pan miłość do dziesiątej muzy. Kino Mazowsze było i pozostanie w naszej pamięci jasnym punktem na kulturalnej mapie miasta. Mamy też taki prezent. To taka kamera retro. Mam nadzieję, mam nadzieję, że gdzieś okrasi salon domowy i też, żeby to zawsze było takie zaproszenie do Sochaczewa, bo pan mówi, że będzie miło wspominał Sochaczew, a ja uważam, że pan jest rodowitym mieszkańcem tego miasta. Proszę też przyjąć bukiet kwiatów i naprawdę bardzo dziękuję serdecznie za olbrzymi wkład w kulturę sochaczewską, panie Zbigniewie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za docenienie mojego wkładu kulturalnego na, dla Sochaczewa. Na mapie Sochaczewa jednak zostanę. Odejdę, ale będę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, to, że Pan Zbyszek dzisiaj nie pamiętał mojego imienia i nazwiska, to celowe zagranie, bo często do mnie dzwoni do Wydziału Promocji Kultury i Sportu w Starostwie Powiatowym w Sochaczewie i Marcin, robimy kino z wartościami. Marcin, robimy wieczór nie tylko dla kobiet. No oczywiście, to my robimy nagrodę na losowanie. I tak się to układało przez, la-, przez lata i tak trwa do dziś. Niestety, po raz ostatni przynieśliśmy nagrody i przyniosłem też bez losowania. Panie Zbyszku, wszystkiego dobrego od Wydziału Promocji Kultury i Sportu. Bardzo dziękujemy że za tą bardzo fantastyczną współpracę. Szkoda, że nie było nas tyle na sali podczas każdego seansu, a dzisiaj jesteśmy wszyscy wspólnie. Przyszli ci wszyscy, którzy to kino wspominają z sentymentem. Ja również zaliczam się do tych osób, które zawsze będą tutaj sercem i będę pana pamiętał jako nie tylko współpracownika, ale człowieka, który robił kino w Sochaczewie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu.